Witam serdecznie, dziś pokażę przepis na jogurtowe ziemniaki pieczone w rękawie. Do ich przygotowania potrzebujemy jeden kilogram młodych ziemniaków, sto gramów jogurtu, jedna łyżka suszonego oregano, jedna łyżeczka czosnku granulowanego, jedna łyżeczka słodkiej papryki, pół łyżeczki soli, pół łyżeczki pieprzu. Opcjonalnie możemy dołożyć jedną trzecią łyżeczki chili i do obsypania na koniec natka pietruszki, ewentualnie koperek. W pierwszej kolejności ziemniaki szorujemy. Jeżeli mają grubą skórkę, to musimy je obrać. Ja już mam wcześniej przygotowane. Większe kawałki przekroimy na pół. Przekładamy do worka, ewentualnie rękawa do pieczenia. Odmierzamy sto gramów jogurtu. Dokładamy przyprawy, łyżkę oregano, czosnek granulowany, jedną łyżeczkę, ja używam staropolskiego, słodką paprykę, również jedną łyżeczkę, pół łyżeczki soli, pół łyżeczki pieprzu i opcjonalnie, jeśli lubimy, odrobinę pieprzu cayenne. Ja dołożę taką jedną czwartą łyżeczki. Wszystko mieszamy. Dodajemy do ziemniaków. Szczelnie zawiążemy i wszystko wymieszamy. I tak przygotowane przekładamy na blachę, ewentualnie brytwanę. Woreczek nakłuwamy w kilku miejscach.
I pieczemy w piekarniku nagrzanym do temperatury stu osiemdziesięciu stopni w opcji góra-dół przez czterdzieści pięć minut. Po tym czasie rozcinamy folię i dopiekamy jeszcze wszystko piętnaście minut w temperaturze dwustu stopni. Przed podaniem posypujemy natką pietruszki, ewentualnie koperkiem. Rozcinamy i dopiekamy, tak jak mówiłem, piętnaście minut w temperaturze dwustu stopni. Minęło piętnaście minut i ziemniaki mamy gotowe. Jeśli się przepis spodobał, to się cieszę, zachęcam do spróbowania, pozdrawiam i życzę smacznego.